Dobry, dzisiaj wtorek, osiemnastego czerwca i sprzątanko, ponieważ zaraz albo jutro w środę, albo w czwartek rano wyjeżdżamy do Teksasu. Także ja tutaj sprzątam. Gorąco dzisiaj, powiem wam upalnie, trzydzieści dwa stopnie dzisiaj było, bardzo słonecznie, super. Jutro środa sobie też trzydzieści pięć stopni ma być tutaj u nas w domu. Niby nie ma overnight parking, ale myślę, że nikomu nie będzie przeszkadzać tutaj. Just pack up my trailer. Parę miesięcy. Zobacz. Kradł paliwo. Jesteśmy teraz na wycieczce takiej małej. To tak, wczoraj żeśmy przyjechali jechać, wjechać od nowa. Na lewo Tower. Patrzcie, to takie ma. To fajne miejsce, nie? Skaliste. Także sobie korzystamy. Ja nawet nie wiem, czy widać, ja się troszkę przypiekłem, opaliłem. Tak czy siak. Pokorzystane dzisiaj, jutro. Dzisiaj jeszcze posprzątam, bo możliwe, że jutro po prostu wyjedziemy jakoś przed wieczorem, żeby te cztery pięć godzinek zrobić i mieć po prostu lżejszą trasę na potem. Eee, odkurzowanko, sprzątanko, powycieram lodówkę, półki wszystkie. Ładnie, żeby było, wiecie co, cycuś glancuś i potem umyję podłogę. Także tak to wygląda mniej więcej. Wszystko musiałem wyjąć z ciężarówki, co leżało, czy to na łóżko, czy na zewnątrz. Jeszcze pod łóżkiem, bo tu mam taką tą skrzynię z dwora. Chcę to posprzątać, także ja to potem otworzę. Nie wiem, chyba nie widać za bardzo, ale ja to potem otworzę i ten, i zrobię tam porządek na jakieś narzędzia. A jutro pakowanko, także widzimy się niedługo. Włączyć wcześniej ciężarówkę, odnieść parę rzeczy, koce. Miley tutaj fajnie, bo chłodno. Ja, zobaczcie, Mirka mnie troszkę przystrzygła, także super, ale chciałem tylko wam pokazać, jak czyściutko jest, o. Jak ja jestem <clears throat> w trasie, to oczywiście burdelik mi się nie chce sprzątać, ale jak mamy wyjechać razem, to wody mamy trzy nowe, tu są te do picia i te są kranówki dwie, to można dolewać. Tutaj jest jeszcze cała woda, dwadzieścia litrów. Potem podnosimy wszystko. <clears throat> Także super, czyściutko. Lodówka pusta. E, jedzenie odniesiemy potem, no i zobaczymy. Na razie idziemy na spacer z psinką naszą. Potem zostawimy ją w domu i pójdziemy sobie popływać tam, bo tam mamy rzekę. E, nie wiem, czy widać, ale sobie pójdziemy popływać.
Na drugą stronę rzeki tam jest takie, takie miejsce, że sobie można troszkę popływać. I jak będziemy gotowi, to wyjedziemy. Dużo kilometrów nie mamy. Do poniedziałku jest do zrobienia tam jakieś trzy tysiące osiemset kilometrów do Teksasu mamy stąd. Także dzisiaj środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Mamy pięć dni, żeby zrobić cztery tysiące powiedzmy kilometrów. Także każdego dnia jak człowiek zrobi po siedemset osiemset kilometrów, akurat tak, taki, taka lajtowa, wiecie, trasa, taki lajtowy wyjazd. No, na spokojnie jak na wojnie. Moglibyśmy jutro, ale tak jak mówię, wolimy sobie na spokojnie jechać. Ona czeka na mamku, nie? <laughs> No, możesz w sumie pokazać, jak wyglądają te trailery na te, na te łódźki. Tutaj aluminiowa cała konstrukcja. Mają takie na dwa.
Tu je nasze, nasze mesteczko.
A tutaj no takie żeśmy miejsce, bo tam dużo ludzi teraz przychodzi.
<laughs> Fajne to je.
Pozmieniali. Tam kiedyś autem kamienie postawili. Tam kiedyś autem mogłem podjechać aż pod wodę i sobie normalnie, wiecie, przy aucie położyć się.
Mhm.
Tak człowiek jest taki troszkę schowany.
A my teraz mamy tu takie miejsce i tu sobie wchadzamy do wody.
Tak. A my tam teraz autem parkujemy. Strasznie dużo tam ludzi, dzieciaków, hałas, to, tamto.
Tu mamy spokój.
Już nie mówię, że co druga osoba Maryśkę pali. Strasznie to pierdoli, śmierdzi.
Mhm.
No, idziemy sobie tutaj na, jak to Ameryka nazywasz, podium? Tutaj łódźki właśnie.
Nie wiem, widzisz, zabudla som. Ale chodź ty, možno môžeš sobie skočiť.
Ale stąd, idziemy stąd.
Ja idem się normalnie powoli oswieżyć. No, tu je len trochę.
O, trochę zimno teraz. Jak chłodniutko, o.
Oswieżująco.
Ale fajnie.
Ja idem tież.
Skoczę jeszcze raz sobie.
Ja idem sobie popláwać.
Nie, fajnie to tutaj. O, dobra. U.
Príď tu, priplávaj.
Fajna woda. Nie jest w ogóle słona, takie typowe jeziorko, rzeczka.
Nie no, ja żero, no.
Jak przyjeżdżają czasem łódźki, fajne fale, nie?
Tak, no. Jak idę okolo.
A pokaż, gdzie my tam mamy podium nasze. Mirka, tam podium mamy, nie?
Co? Jakie podium?
No tam, że tam sobie siedzimy.
Aha, tam widzimy, no, wszystko fajnie.
No teraz patrzę, tam nie ma za dużo ludzi. Aż tak?
Paru dzieci tam są.
Mhm.
Ale tutaj teraz fajnie, od kiedy tutaj sme zaczęli, to tu się mi patrzy na tej stronie.
Fajnie tutaj jest. Ognisko można tam też zrobić spokojnie.
Tak, możemy sobie tam opekać.
Fajne miejsce, bardzo naprawdę. Tutaj. Ogólnie to miejsce mi się wydaje, że to Dbają o to jakby Indianie.
No oni to je jakby, tak, to je Tobique First Nation.
First Nation tutaj jest w okolicy. I to się nawet miejsce nazywa First Nation.
Tobique.
Czyli First Nation to jest jakby pierwsza nacja.
Tak.
Nacja? Nation.
Oni to tu wszystko postawili, takie wecy tu.
Tak? O, rybeczki małe. Któregoś razu teraz, jak byliśmy ostatnio z drugiej strony tam, to nam powiedzieli ludzie, takie babiczki, żeby nie wchodzić tamtędy do wody, bo ponieważ jak jesteś przy brzegu, to dużo jest tych, mm,
Mhm. Cawco. <laughs>
te co ssią krew, no.
Mhm.
Więc żeśmy nie spotkali, bynajmniej tutaj chyba nie ma, ale tam jest dużo. Bo tam jest błoto takie, tam jest taka, taka paćka.
Mhm. Myślę, że tak on skoczył.
Takie ciekawe.
A jakie rybki tutaj mają?
No daj mi kamerę teraz, idziesz do wody?
Ja właśnie nie wiem.
Czy stamtąd chcesz wejść?
Dam rady tak naraz?
Wejdź teraz, a potem pojedziesz tam skoczyć.
Nie, ja skakać nie idę asi tak teraz.
Nie idziesz skakać?
Teraz nie, zobacz.
<laughs>
Dobra, idę przeruczyć tak na wodę.
A ja idę z kamerą skoczyć, ja będę ją mocno trzymał.
O, to super woda siedzi.
Fajna, nie? Au, au, au. Droga usłana kamieniami. Ale myślisz, że tutaj łódźki można za darmo zostawić? Ale to chyba ludzie się boją, można ukraść, nie? Lekko. Obok domu mamy takie miejsce, tam płacą za miejsce, ale tam jest zamknięte, jest trochę strzeżone. Jak? Dobra, ja trzymam kamerę i wskakuję z nią. Chcę nagrać z wody. Trzymam, trzymam kamerę, ale wskakuję z kamerą.
Dobrze?
Uwaga. Trzy, cztery. Mam nadzieję, że strzepałem się taki sumy dobre. To my jesteśmy po transmisji na żywo. Zaparkowaliśmy jakieś dwie godziny za Montrealem. I obiadek, która jest szesnasta trzydzieści czasu lokalnego. Dzień drugi, bo nie nagrałem nic, jak żeśmy wyjechali. A my żeśmy wyjechali w środę wieczorem około dwudziestej pierwszej i dzisiaj jest szesnasta trzydzieści czasu lokalnego. Jesteśmy tak dwie godzinki za Montrealem, także w trasie już powoli. I czwartek, aha, dzisiaj jest czwartek, także żeśmy wczoraj wieczorem wyjechali, no. No co ty? Co już tu nurkujesz? Na chwilkę tylko nie uważam. Mam by cię tyłek piekł potem po takim jedzonku. No, gorąco jest jak cholera, trzydzieści plus na... Naprawdę gorąco. Byłem teraz się przejść z Miley, z psinką naszą. Ona gorąco oczywiście, jeśli nie chciała być na dworku.
Jeszcze pójdziemy później.
No jeszcze na chwilkę pójdziemy i jedziemy dalej. Atakujemy dzisiaj podjechać jakoś pod granicę w Detroit. Widzicie, ja tu koszuleczkę, już gotowy jestem na e, Kalifornię. To jest koszulka z Florydy, ale gotowy już jestem na Kalifornię, Texas. Coś tam, coś tam, nie? Także Rezara super, upalnie, pogoda naprawdę wyśmienita, aż za bardzo mogło być troszkę spokojniej.
No, widzimy się w trasie. No zobaczcie, to mamy ciężarówkę. Wczoraj zaparkowaliśmy, no dość wcześnie, jakoś dziesięć minut przed dwunastą, bo mi się godziny kończyły. Chyba z cztery minuty mi zostały, bo po dwunastej mi się dopiero miały zwrócić. Jestem teraz, Miley wziąłem na spacerek, Mirka nam przygotowuje śniadanie. Powiem wam, że wczoraj tak nie była za bardzo ochocza na spacer, ale było gorąco wczoraj. Dzisiaj jest chłodniej i w parku tutaj, w tym tutaj ma, zobaczcie, dużo po prostu sobie wącha inne psiki. Także ona teraz w siódmym niebie. Patrzcie, jak skacze. Z trawki na trawkę. Taki tutaj parczek jest. Teraz nie, niedawno żeśmy wstali. O. No Miley, come. Dzisiaj przekroczymy granicę za chyba godzinę. Niecałej półtorej godziny mi się wydaje. Także każdego dnia nam zostaje po osiem godzin jazdy. Także mamy bardzo dużo wolnego czasu, że tak powiem. Nawet jedenaście godzin to jest trochę czasu wolnego, ale jak masz osiem godzin jazdy, to masz ile? szesnaście godzin wolnego w przeciągu dnia. dziesięć, jedenaście, może dwanaście godzin na przerwę. Jakiś tam obiad. Nie wiem, do Walmartu iść, na spacer gdzieś się przejść. Także Mirka jak skończy ten, zrobi śniadanie, się ogarnie, to zaraz do nas dołączy. I będziemy atakować granicę. No. Dzisiaj jest piątek? No, dzisiaj jest piątek, tak. A dokładnie dwudziestego pierwszego czerwca w piątek.
To oczywiście nasza psinka Miley, to ona chodzi sobie po kawałku betonu, bo trawka to ona, ona nie lubi trawki. trzydzieści pięć stopni jest, odczuwalna czterdzieści. I jesteśmy... Nie rewemy, Miley. Nie rewemy. Jesteśmy co? Dwie godzinki nad, y, mamy do Dallas, także z Dallas potem odbijamy na południe w stronę Houston i tam rozładunek pierwszy jutro rano. Dzisiaj jest niedziela, około piętnastej po południu jest. Teraz tutaj mamy, widzicie, Rezarę. Mirka nam przygotowuje takie śniadanie troszkę późno. Późne śniadanie i stąd, nie wiem, piętnaście minut mamy do Walmartu. W Walmarcie zrobimy zakupy i jedziemy prosto na rozładunek, tam robimy przerwę dzisiaj. Gorąco jest. Ja oczywiście zapomniałem, jestem ubrany cały na czarno, ale no już trudno, jest jak jest. Także e, potem się zamienimy, zjemy i Mirkę, z Mirką pójdziemy na spacer, tutaj też się przejść. Mali sobie tutaj wącha, gdzie zwiedza sobie Rezarę. Tutaj w Teksasie te Rezare są bardzo takie specyficzne. Są zajebiste. I oczywiście gwiazda. Nie wiem, czy widzicie, tutaj jest gwiazda. Także to znaczy, że jesteśmy w Teksasie. No spoczko. O, jeszcze się załatwia. Psinka mała. Zostawia po sobie zapachy. <laughs> I szczeka na jakichś tam ludzi w okolicy. Patrzcie, ona, ona nie lubi trawy. Widzicie, ona, ona to po betonie sobie lubi chodzić. Po asfalcie. To jest królowna jasna. No i powolutku. Nie ma tutaj za bardzo co pokazać po prostu, bo standardowa trasa. Indiana, e, Indianapolis, no. Przez Indianę jedziesz, to masz tam Indianapolis, potem Memphis i odbijasz po ukosie cały czas w stronę Dallas i potem na południe z Dallas pod Houston. I stamtąd będzie już fajnie, tam już będzie co bar- bardziej pokazać, bo potem jak zrobimy rozładunek, tak jakieś pół godziny na północ od Houston, odbijamy dookoła Houstonu tam i lecimy na dziki zachód od razu dziesiątką, odbijasz i cały czas dziesiątką do Kalifornii, także będziemy jechać fajnie, cały Teksas, że tak powiem, zwiedzimy, przejedziemy, bo aż do samego tamtego takiego narożnika. Jak jest ten Teksas, to jak to? Teksas wygląda jakoś jak taka ręka e, na mapie i tam na sam, na sam taki narożnik Teksasu wjedziemy. Tam przejedziemy, wyjedziemy z Teksasu i tam jest El Paso. Także na pewno będzie co zwiedzać, będziemy jechać tuż przy granicy z Meksykiem.
Widoki będą na pewno zajebiste i oczywiście planujemy e, wpaść, zaparkować na ten, w, w Las Vegas. Pójdziemy sobie do kasyna, zobaczyć, jak to tam wygląda. Także na razie takie plany. Pierwszy, drugi rozładunek i przerwa. Ja wam powiem tak. Z czasem, z czasem mam, jak teraz tutaj dojedziemy, straciłem dwie godziny na różnych tam zwolnienie, parking, e, piętnaście minut inspekcja, co nie? piętnaście, także dwie godziny z kawałkiem straciłem i teraz mam jakieś cztery godziny zapasu nadwyżki względem tego, jak jadę do Kalifornii. O co mi chodzi? Jak jadąc sto na godzinę, każde sto kilometrów dla mnie godzina. I mniej więcej jak wyliczę sobie, mam siedemdziesiąt godzin w tygodniu, cała trasa wychodzi jakieś sześć tysięcy czterysta kilometrów. No i teraz jak tu dojadę na pierwszy rozładunek w Teksasie, to straciłem dwie godziny na inspekcję i tak dalej, zwolnienie, co nie? Czy tam jazda pod górę, czy jakieś korki, czy coś takiego. I mam cztery godziny, żeby dojechać zapasu, żeby zrobić drugi rozładunek. Także jest ok. Dużo czasu nie straciłem. Jak tam dojadę, mi zostaną prawdopodobnie, stracę kolejne dwie godziny, także dwie godziny mi zostaną, żeby gdzieś pojechać na okoliczny truck stop i zacząć robić trzydzieści sześć godzin przerwy. Także taki mały update. Pokażę wam jutro rozładunek i może potem obiad. Zobaczcie, pierwszy rozładunek. Dwa duże boksy. Tutaj żeśmy sobie spali. Jak zaparkowaliśmy, to takie odludzie tutaj jest. Tu są takie małe magazyny. I z liną, i z tym gościu. Korek omijam. Mam nadzieję, że go ominę w porządku. Co tutaj jest napisane? Mogę jechać prosto? Detour. Tutaj dziesiątka West. Tam jest most. Chyba już tu pojedziemy. Chyba dalej nie jedziemy.
Okej, można tutaj?
No tu jest na West, no. Tylko chcę coś szybko zobaczyć. Dalej dałoby się jechać? Niby tutaj by się dało, ale... Zobaczmy jak... Pierwsze to tak, klikniemy off duty.
Żeby mi czas nie uciekał, bo nie mam dużo. I sprawdzimy jeszcze nawigację. No z tyłu jest ten, ta ciężarówka, teraz nie wiem, czy dalej mogę jechać.
No tam ktoś pojechał, ale...
Rozumiesz? Ten vanem pojechał. Tam jest z tyłu ciężarówka, którą widziałem, że jechała objazdem, to ja...
Nie wiem, czy to nie, nie wyjazd gdzieś indziej, wiesz.
No ja wiem, o to mi chodzi, bo tu wszędzie są remonty, na, na, na tym objeździe, tu. I żeby się nie okazało, że tam pojadę i nie będę mógł jechać dalej.
Że wyjedziesz. No, i mało zabrać.
Jest ta ciężarówka. Ona jedzie za mną. To tutaj jest czerwona. Zobaczymy, czy pojedzie prosto. Zwalnia. No tu mi mówi, żebym jechał. Aha, dobra, tu jest na czerwono, to tam już dalej się nie pojedzie objazdem chyba.
Nie da się, tak?
Chyba nie, także tutaj zostaniemy. Ale to nie szkodzi, mi to w niczym nie przeszkadza, bo ja sobie tutaj kliknę off duty i teraz mi godziny nie uciekają, że stoję w miejscu.
Ale troszkę sme prešli, bo długi raz.
No, żeśmy przesz... Ile żeśmy przejechali, ja wam pokażę, no. pięć kilometrów tutaj stali. Co ciekawe... O, tak wam pokażę. Na czerwono, widzicie? Tutaj ten pasek przejechałem, o. Ale się nie ruszamy praktycznie w ogóle, także...
No, stoi to.
No jakieś remonty, remonciki tutaj robią. W poniedziałek i po prostu mi się wydaje, że zamknięta jest droga. W sensie, że przepuszczają tylko od czasu do czasu. Bo tak to by się jechało.
<laughs> Widzisz psika, hej, na.
Z psem, no.
Najhorszy spadł.
Także taka sytuacja, jak widzicie. Pewnie musiał ich poprawiać, żeby zjechali. Była droga pewnie zamknięta. Także tutaj mamy dom i mamy jakiś prime. Taka sytuacja.
Ale nic nie widno, nie?
Co to znaczy?
Nie widno, żeby tam się coś działo, albo że rozbite.
A teraz mi się to na przykład to jest śmieszne, bo ten Werner tutaj był przede mną i on pojechał w prawo, żeby zrobić objazd.
A tu się zrobiła zapcha.
Tak, bo nie ma wstępu z powrotem na autostradę.
O.
Patrzcie, tutaj ciężarówka stoi, także ona nawet nie może jechać, nie ma pozwolenia.
Oni tu zabrali cestu, czy co?
Zamknęli to, no. Ona to operuje asi, to dlatego. No i tam jest kolejka. Także w sumie nie jest tak źle.
Nie, dobre sme zrobili, wiesz.
Pół go... Dobrze, że tak żeśmy zrobili. No tutaj stoją. Pół godziny żeśmy czekali tam na tym wyjeździe. Znaczy jadą tu, ale powoli. Ale nie wiadomo, gdzie jest wjazd z powrotem.
Zobaczcie, zaparkowałem sobie tutaj. Także powoli zbli- zbliżamy się do El Paso. Jak widać, słońce zachodzi. Jedziemy prosto w tamtą stronę. Mam nadzieję, że wiatr... O! Tak zaparkowałem. Tutaj górą przechodzi autostrada. Ja tutaj sobie zaparkowałem, bo w okolicy nie ma za bardzo gdzie zaparkować. Na obiadek, na dziesięć minut Mirka przygotowała obiadek. Ale jak widzicie, jedziemy na dziki zachód. Tam słońce zachodzi. Wiatr wieje, bardzo ciepły. Nie jest tak gorąco, jak było w dzień. No bo już słońce jest daleko, co nie? Mój ulubiony obiadek. Ulubiony obiadek. Oczywiście kurczak z frytkami.
No, fajnie.
Kurczak tutaj Mirka teraz w piekarniczku przygotowała.
Mhm.
Ja jak jestem sam, to ja taki jem. Ja uwielbiam takie coś. Jakoś mi się to nie nudzi. Dużo teraz jem chickenu, nie?
Mhm.
Przestałem jeść e, beef. Okno zamknę przecież.
Ale robimy na striedaczku raz w domu, raz chicken, a raz e, cestoviny, nie? Pasta.
No. Jemy to, to, co w domu już Mirka przygotowała wcześniej i teraz odmraża jakiś obiadek, a resztę e, na zmianę z tym, z czymś przygotowanym tutaj.
Spaghetti albo coś. Tak, jeden dzień coś przygotowamy, jeden dzień coś tu teraz robimy.
Ta, troszkę proteinów.
Mhm.
Miley, co tam atakujesz mojego kurczaka?
Nie.
Zobaczcie ten mały potworek. Dobra, to smacznego i zobaczymy, może nakręcę e, zachód słońca.
O, teraz jedła. Mhm.
Kurczaki jakieś tam, mrożone ryby, takie wiecie, standardowe produkty. Idziemy do ciężaróweczki. Jesteśmy teraz w El Paso. To jest dokładnie, tutaj się już wjeżdża do miasta El Paso. Jazda super zajebiście wszystko. Naprawdę podoba mi się tędy jechać. Także idziemy teraz to wszystko ogarnąć i przelać.
Mamy dom.
No właśnie wyjeżdżamy, no wyjeżdżamy z El Paso.
Jak w Meksyku.
Byliśmy w Walmarcie teraz. Rzeczy spakowane. O tu, takie kureczki fajne.
Ale tam totalne domki jak w Meksyku, to takie farebne, takie małe. Jakie skały, wow. No, góry, parádne.
Zobaczcie. Ja pierdolę. Jak ja do niego podejdę? Okej, tu, tu po krzaczkach nic nie ma. Ja teraz przy nim stoję i teraz patrzcie. <laughs> Gdzieś tutaj, nie? Gdzie? Tutaj gdzieś? Ja pierdolę. Żeśmy się tutaj zatrzymali, bo szukaliśmy, żeby złapać jakiś fajny, duży kaktus. To jest drugi, też ogromny, ale ten tutaj to przegiął pałę. Mhm. Jeszcze tylko troszeczkę cię na kamerę. Podejdź do niego, Mirka, na chwilkę tylko. Zobaczcie, jaki ogromny jest. Żeby w ogóle całego go złapać w kamerze. Ja. Ładny, nie? No, do Kalifornii mamy jakieś tylko cztery godzinki już nam zostało. No słuchajcie, jestem na drugim rozładunku w Kalifornii. Mam nadzieję, że timelapse wyglądał ciekawie. Ja tylko chciałem powiedzieć, używałem aplikacji, która mnie wysłała, to jest tam e, dla ciężarówek aplikacja, nazywa się, jak ona się nazywa? Tracker Map mi się wydaje, albo Track Map, a taka aplikacja tutaj. Była tam polecona na Facebooku przez trackerów, opinie ma całkiem dobre, ale co się stało? Wysłała mnie na pięciotonową restrykcyjną drogę. I za bardzo nie miałem jak tam już ogarnąć, mówię dobra, pierdolę, jadę, nie? No i pojechałem po prostu, tam, tam, tam jest ta uliczka, przejechałem tutaj naokoło, mówię szybko machnę, może żaden policjant mnie nie złapie, no i się udało. Eee, ponieważ wszędzie tutaj są pięciotonowe restrykcje i ta aplikacja po prostu dała troszkę dupy. Eee, trzeba było wcześniejszym zjazdem wjechać i pojechać troszkę naokoło takimi uliczkami. Tylko jedna taka dróżka jest, że tam akurat ciężarówki mogą przejechać. Druga aplikacja Hammer, która mnie wysłała, pokazałem, znaczy teraz jak już jestem na miejscu, sprawdziłem w tej aplikacji Hammer i ona ładnie wszystko pokazała, pięciotonówki, wszystkie, które są w okolicy. Sprawdziłem drogę jeszcze tą aplikacją Hammer i ładnie pokazała ten objazd tutaj naokoło. Także widzicie, człowiek się uczy. Na szczęście bez problemów, bo za to nawet stysiak mógłby być kary, nie? Na szczęście nie było problemów. Tutaj jest także o siódma, siódma trzydzieści jak otworzą, ja wstaję, cofnę, rozładunek. No i odpoczynek. I potem jedziemy, co? Dwie godziny na rezarę i w poniedziałek załadunek, bo jutro piątek jest. Piątek dwudziesty, nie, jutro czwartek dwudziesty siódmy jest. Dzisiaj środa, jutro czwartek, okej.
ドアを閉めて、漏れる雑音に嫌気がさしてる。どうか消えて、これはつき始めただの P と M とS。
服に着られてるあの子のスリングに浮いたアイシャドウ、誰が広めたコスプレイヤー。意味がないようで意味はある。それ知らないとただの第一に敬は払ったのか。軽々手を出すべからず彼らのライフスタイルお前が着こなす価値なんかないな。その目見た目重視で掘った墨教えてあげよう本当の意味。好きだから可愛いからカタカナ Japanese 読めない漢字。ツイッターハリー Old English にするのはスーパーヒーローのパロディ。マルガリータは祝杯には向かない。人を失う悲しみなど埋める。